Cześć, tu Krzychu. Witajcie w drugim odcinku naszego programu Lepiej Nie Będzie. Dzisiaj troszeczkę inaczej, bo z trasy. Bardzo dużo się dzieje w ten weekend. Odwiedzimy dwie imprezy, które odbywają się w dwóch różnych miejscach Polski. Co prawda nie jest to jakoś bardzo daleko, ale jednak. Pojedziemy do Pruszcza Gdańskiego, gdzie odbywa się zlot Street Racing, gdzie mają być zawody w formie rally sprintu, gdzie ma być parę ciekawych samochodów. Postaramy się Wam to pokazać. I pojedziemy do Ornety, gdzie odbywa się cykl Milano Rally Sprint. Bardzo ciekawa impreza, gdzie wystartuje na pewno wiele ciekawych samochodów. Myślę, że część na pewno profesjonalnych, część pewnie amatorów, bo tam też tak można. Jest to ciekawe miejsce, także na pewno będzie fajnie i będzie szybko. I pojedziemy też w ten weekend do naszej tajnej kwatery, do pana Kazika, gdzie będzie dużo iskier, dużo spawania, dużo cięcia, bo będziemy robić BMW E30, gdzie troszkę blacha ucierpiała i trzeba ją podratować blacharsko, budżetowo niestety, bo taki jest budżet kolegi, który to robi, czyli żaden, <laughs> ale damy radę. Także trzymajcie się fotela i zobaczcie, co mamy wam do pokazania. Lepiej nie będzie.
Siemanko wszystkim, jesteśmy dzisiaj w Pruszczu Gdańskim na imprezie Street Racing. Będzie trochę driftu, rally sprintu, wyścigi na 1/4 mili. Jest sporo ciekawych samochodów.
Ale daj mi coś powiedzieć.
Będzie dobrze, lepiej nie będzie. Na trasie był mały wypadek, także mamy chwilę. Spotkaliśmy Tomka, Huragana i jego Forda Sierra. Super fajny samochód. Tomek, może opowiesz coś o nim.
Ford Sierra już ze mną jest od, nie pamiętam, z 10 lat pewnie, może nie ten konkretnie akurat egzemplarz. Od jakiegoś czasu, może dwa sezony, mam silnik 2.3 turbo od Saaba. Taki był tutaj zamysł i plan. Kiedyś miałem wolnossące 2.9.
Rozumiem, oryginalnie.
Ale potem jakoś się przekonałem na to turbo i tak na razie zostanie, nie?
Także skąd pomysł na samochód?
Pomysł zrodził się po... Nie, ciężko powiedzieć w sumie. Po wydachowaniu pierwszego, nie?
Aha, także nieprzyjemna historia.
Także pierwsze auto było bardziej takie zrobione, że tak powiem, to był jedyny pick-up w Polsce, Ford Sierra Pickup.
Tak?
Zrobiony z nadwozia kombi. I jak go wydachowałem, to wtedy stwierdziłem, że auto nie może być i ładne, i szybkie, bo to jakoś nie idzie w parze, nie?
Nie idzie w parze, dokładnie.
No i teraz powstał taki projekt, nie? Służy póki co już chyba tam, nie wiem, z 3, może 4 lata, już nie pamiętam nawet sam jak długo. Ale działa i się nie psuje, to jest najważniejsze, nie? I przynosi dużo radości, nie?
To na pewno. Silnik 2.3 turbo od Saaba.
2.3 turbo Saab, tak jak mówiłem, 260 koni, 400 newtów.
Czyli coś zostało nadubane. To nie jest seria.
No nie, to nie jest seria. W serii miał 200 koni, nie?
Tak, właśnie pamiętam.
Także tam... Ale najważniejsze jest to, że przynosi dużo radości, nie?
To na pewno.
Ja się nie spinam na jakieś tutaj wyścigi, jakieś tam takie rzeczy.
Dla fanów, for fun wszystko.
Tak, generalnie zajmujemy się z kumplami, mamy taką działalność, utylizujemy opony, gdzie się da i jak się da, nie?
Aha, rozumiem.
<laughs> Także...
<laughs> Także na pewno Sierra pomaga w utylizowaniu bardzo dobrze.
Tak, bardzo dużo pomaga, tak.
Tak.
Idzie, nie? No pewnie zaraz coś zutylizujemy, więc... <laughs> Nie, bo tu synowi obiecałem, że będziemy coś tutaj kurzyć, dymić, hałasować.
Rozumiem. Engine start! Działa! Engine stop! Bez dotykania. Lepiej nie będzie.
Cześć, dzisiaj jesteśmy w naszej tajnej kwaterze u pana Kazika. Pan Kazik to jest nasz magik od stali, od palników, od cięcia, od toczenia, od wszystkiego, co się z tym po prostu toczy i dzieje. Także zapraszamy, zobaczcie, co robimy, jak robimy, jak to wygląda. Dzisiaj pan Kazik, tajna kwatera.
To zobaczcie. To jest dystans 5 cm z odsadzeniem. Elegancki. Wytoczony z kawałka aluminium PA6. I jak się jest takim fachowcem, jak nasz pan Kazik Tajny, w takim sprzęcie może zrobić taką rzecz.
Sama ściema.
Bok break!
Cześć, jestem Huragan i właśnie zapiąłem boka. Lepiej nie będzie.
Jak gdyby nie maluch, to by to BMW już nigdy nie jeździło. Właśnie przypasowujemy błotnik wewnętrzny od malucha. To BMW E30. Tak, panie Kaziu? Pokażę wam coś jeszcze. Tutaj mamy schowany cały silniczek razem ze skrzynią biegów do naszego bagniaka. Pamiętacie? Ponoć silnik jeździł w elegancie i mamy zapewnienie, że nie przejechał więcej niż 2000 km od nowości. Teraz może nie wygląda, bo długo tutaj stoi, ale myślę, że jak go rozbierzemy i zrobimy rewizję, powinno być naprawdę fajne cacko do naszego bagniaka. Także sprawdźcie to. Zobaczcie, co znaleźliśmy. Treasure chest. Proszę bardzo. Głowicka 650, akurat bez zaworów. O, delikatne pęknięcie między zaworami, ale to standard w maluchu. Proszę bardzo. Następna. O! Zawory są, sprężynki też. No, nawet.
Nieplanowana. Kolejna. Ha. Jest następna. O, patrz, ta nie jest pęknięta. Jakaś kierowniczka. Proszę bardzo. Altek. Jakieś bębny. Jedne. Drugie. Nawet łącznikiem. O. Następny altek. Co tu jeszcze jest? Rozrusznik. O, nawiew. O losie. Zobacz to. Lampy. Człowieku. Lusterko wsteczne. Sprężyna, na której wisi silnik. Stacyjka z kluczykiem. Szczęki. Jakieś coś. Lampy tylne. Oj, oj, oj. Nieźle nam się udało. Cześć, jesteśmy w Ornecie dla kolejnej edycji Milano Rally Sprint. Jest to impreza rajdowa zarówno dla amatorów, jak i profesjonalistów.
Jak i dla profesjonalistów.
Tak jest.
Także zapraszamy na relację.
Cześć, jak impreza dzisiaj?
Cześć, elegancko, super, jak widać po naszych minach.
Jest super. A jak auto?
No, na razie bez żadnych problemów większych, tak? Trasa bardzo wymagająca, ale ogólnie super. Organizacja w porządku, myśleliśmy, że będzie się to przeciągać, ale jest zorganizowane super. Jesteśmy tu już kolejny raz i naprawdę jest fajnie.
I będziemy następny.
Super.
Polecać na pewno będziemy.
Dobra, to do zobaczenia wtedy.
Trasa idealnie, świetnie. Idealna impreza, mocy tylko brakuje.
Cześć chłopaki, jak impreza się podoba?
Cześć. No fajnie, fajnie. U nas nie ma czegoś takiego. My jesteśmy z Gdańska i jeździmy aż tu, żeby sobie pojeździć.
Ekstra, jak auto?
No daje radę. Mogło być lepiej, ale mam nadzieję, że będzie podium.
<laughs> A jakieś dalsze modyfikacje, czy na razie zostaje tak jak jest?
No chciałbym ręczny, nie mamy ręcznego, nie możemy nawrotów robić. Nie? I to jest problem.
Rozumiem. Dobra, powodzenia na trasie wtedy.
Dziękuję.
Jak impreza?
Bardzo fajna, tak jak zawsze, szybka, techniczna. Także jesteśmy bardzo zadowoleni.
Pierwszy raz tutaj?
Nie, my tu jeździmy cyklicznie za każdym razem, także przyzwyczajeni.
Samochód sprawuje się?
Tak jest, daje radę.
Super, dziękuję bardzo, powodzenia.
Dziękuję.
Impreza dobiega końca. Wszystko było super przygotowane. Wielki plus dla organizatora. Bardzo dużo załóg. Było naprawdę ekstra.
Bardzo dużo załóg, załogi jedne bardzo profesjonalnie podchodzą do tematu, inne widać, że dopiero się w to wgryzają, jednak wszystko jest naprawdę tutaj na ogromnym poziomie, także jeżeli możecie, przyjeżdżajcie, startujcie, oglądajcie, bo naprawdę warto.
Lepiej nie będzie.
Także kończymy. W tym tygodniu, w tym odcinku to jest wszystko. Myślę, że było bardzo ciekawie. W przyszłym będzie chyba jeszcze ciekawiej, bo będzie dużo też shotów z imprezy, ale będzie też nasz kolega, który opowie o wielu ciekawych rzeczach związanych z rajdami i z budowaniem samochodów i nie tylko, także zapraszamy. Pamiętajcie, że jeżeli macie jakąś ciekawą imprezę albo ciekawy samochód, albo chcielibyście pokazać po prostu coś w naszym programie, to się zgłaszajcie, dostajemy trochę zapytań, ale nie ma się co stresować, wysyłajcie, piszcie, jeżeli będziemy mogli, będziemy w stanie, to na pewno do Was przyjedziemy i pokażemy. Subskrybujcie kanał dalej, dzięki wielkie za to, że to robicie, bo o to w tym chodzi, my to robimy dla Was, także dalej to róbcie, jest ok. I do zobaczenia następnym razem, także to był program, w którym wszystko co dobre się kończy.
Bo co?
Lepiej nie będzie.